Halo? Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Łukasz dzwonię z firmy Netia. Proszę mi powiedzieć, pan jest właścicielem telefonu? E, ja nie mam telefonu. Ale czy pan jest właścicielem tego telefonu stacjonarnego? Mam pytanie. Ale proszę pana, ja nie mam telefonu stacjonarnego. Aha, a tu gdzie ja się zadzwoniłem, jeśli można wiedzieć? Proszę pana, pan się zadzwonił no na numer 146223970. Tak, rozumiem. Ha. Jeśli można wiedzieć, to kto jest właścicielem telefonu? Proszę pana, ale tu nie ma żadnego telefonu. A proszę mi powiedzieć, na co dzwonię. Słucham? A to ja dzwonię na telefon, tak? Pro, o nie, nie na telefon tam dzwoni. A na co? To jest, proszę pana, przekaz. Przekaz, tak? Przekaz, tak. Aha, a na jakiej zasadzie jest taki przekaz, jeśli można wiedzieć? Myśli. Pan sobie myśli, że pan dzwoni, Aha. a ja myślę, że odbiera. Aha, i to jest tak telepatycznie, tak? To jeszcze co innego, ale, ale w tym kierunku. Aha, rozumiem. A może pan płaci jakiś abonament za te za te myśli? No panie, że jeszcze za myśli abonament płacił. Nie, to jest wszystko darmowe, tak? Rozumiem? Darmowe, zupełnie. Aha. A proszę mi powiedzieć, a ma Pan może internet w, takie, w takiej usłudze? Mam. Aha, i też to, też to działa na tej zasadzie, tak? Tak. Aha. Tylko lepiej w nocy. Lepiej w nocy. Bo wtedy ludzie śpią i mniej ludzi myśli i nie ma zakłóceń. Czyli nie jest Pan, nie jest pan zadowolony to jest ze swojego internetu? Ja bardzo jestem. Jest Pan, aha. Bo nie płacę. Aha, rozumiem. A może byłby Pan zainteresowany kupnem laptopa? Widzi Pan, i tu się pojawia magiczne słowo kupno. Tak? Jakby Pan mi chciał dać laptopa, to ja bym go chętnie wziął. A ja Aha, rozumiem. A chętnie Panu dam na raty. A, na raty. No ale to trzeba będzie płacić. No tak. No to jak to tak? Nie. Chyba ja pomyślę, że zapłaciłem. <laughs> <laughs> proszę, eee. Aha, proszę mi powiedzieć jeszcze o tym telefonie. Jakie Pan tam ma jakieś dodatkowe może opcje? Tak. Ma Pan tam naliczanie sekundowe? Tak. Aha A ten przekaz myśli jest na połączenia komórkowe również? Jest. A za granicę też? Taki duży zasięg jest?